O naszą wiarę. Walczymy, aby usunąć wszelakie wrogie mocarstwa z naszych ziem.
Jesteśmy Al-Qatala. Jesteśmy zabójcami.
Walczymy bez żalu. Toczymy wojnę bez litości. To jedyna droga, by żyć i umrzeć śmiercią godną żołnierza.
Echo 3-1 do dowódcy Charlie 2.
Tu dowodzenie.
Widzimy strefę lądowania. Chyba nasi chłopcy przybyli na czas, pułkowniku.
Zrozumiałem 3-1. Drużyny zabójcy przygotowane do szturmu. Macie pozwolenie.
Pułkowniku, możemy mieć problem.
Za późno, Laswell. Już działamy.
Nie, dopóki ja tak nie powiem. Obserwator do 3-1, słyszycie?
Tak, Laswell, nadawaj.
Generał Barkow wysłał dostawę chloru do swojej bazy, ale jego najemnicy przygotowują się na przesłanie jej konwojem do Urskistanu. Możecie atakować, ale nie mamy pozwolenia na wymianę ognia z armią rosyjską. Nie stać nas na międzynarodowy incydent.
Nie mamy gwarancji, że Rosjanie na to nie zareagują, hej.
Zrozumiano, Alex. Znajdźcie gaz, przejmijcie ciężarówki Barkowa i opuśćcie teren, zanim sprawa się skomplikuje.
Obserwator, zajmiemy się tym.
Dla Charlie 2, tu Moskwa 1. Oddział zabójca w akcji. Wracamy do bazy.
Ruchy.
Do wszystkich drużyn zabójców nacierać do wyznaczonego punktu.
Zrozumiano. W drodze.
Musimy się sprężać. Ludzie Barkowa zamierzają przetransportować dziś gaz.
Zgaś to światło 3-1. Uwaga.
Сюда, наверх! Я слышу! За кремнем!
Słyszę dwóch.
Szukają nas. Dwóch najemników bez mundurów.
Я что-то слышу. Сейчас. Эй! Кто здесь? Выйди! Покажись!
Sezon otwarty. Zdjąć ich.
Czysto.
Czysto. Przejdźmy na wzniesienie. Rozejrzymy się.
Echo 3-1 do niebieskiego Wikinga 5. Prosimy o ostrzał. Zaraz potwierdzę cel.
Jasne, 3-1. Wiking w gotowości.
Zróbmy rekonesans. Upewnijmy się, że nie ma tu rosyjskich żołnierzy. Zbliża się pojazd. Główna brama.
Średnia ciężarówka.
Będą nią transportować gaz. Pojazd w ruchu.
Pojazd patrolowy, najemnicy.
Ochrona. Dobre cele. Nie widzę Rosjan. Zgłoś to, panie agent.
Niebieski Wiking 5, tu Echo 3-1. Południowa brama. Macie pozwolenie na ostrzał.
Zrozumiano 3-1. Namierzam cele. Ostrzał za 5 sekund.
5 sekund.
Echo 3-1. Cel trafiony. Wiking wraca do bazy. Udanych łowów.
Dzięki wielkie, Wiking. Dalej już sobie poradzimy.
Uwaga! Kilku uzbrojonych piechurów. Czekajcie, niech podejdą.
Слюз, найдите их и убейте, иначе генерал убьет нас. Рассредоточиться, если что увидите, стреляйте!
Zdjąć ich. Już! Czysto! Do przodu!
Ktoś chyba bawił się zapałkami.
Mają za swoje, pieprzeni chemicy.
Wali się!
Пожалуйста, помоги!
To była dobra decyzja. Mieli radia, broń. Skróćcie ich męki.
Туши огонь! Я пытаюсь!
Drzwi, do mnie!
Мне платят, чтобы я воевал, а не пожары тушил! Если сдохнешь, тебе никто не заплатит!
Zdejmuję.
Zabójca w drodze. To tyle z elementu zaskoczenia, panowie. Bądźcie czujni.
Ostrożnie, nie wiemy, co nas czeka po drugiej stronie.
Kot!
Żołnierz zabity!
Gniazdo KM-u na pierwszym piętrze!
Zabunkrował się! Trzeba go przygwoździć i się tam zostać! Jest przygwożdżony! Oflankujcie go i zdejmijcie!
Wchodzimy! Musimy zabezpieczyć gaz, zanim go przeniosą.
Na otwartym terenie!
Widzę cel!
Ruszmy się!
Już po nich!
Ruch! Północny zachód!
Ruch!
Ruchy!
Strzelec zabarykadował się na pierwszym piętrze!
Wejdź tam i załatw go! Znajdźmy go!
Ma zamontowane światło! Patrzcie, strzela!
Mamy wroga w skrzyniach!
Widzę cel!
Osłaniać mnie! Zrozumiano!
KM zdjęty!
Dobra robota, CIA!
Ruch! Zrozumiano!
Uciekają! Biegną do magazynu! Czysto!
Gaz musi być w środku.
Chyba że się spóźniliśmy. Czysto!
Czysto!
Czysto! W środku mogą być chemikalia. Załóżcie maski. Do roboty. Co do chuja?
Odcięli prąd.
Włączcie latarki. Do mnie.
Zupełnie nic tu nie widać. Słyszeliście?
Ten, kto odciął prąd, ciągle tu jest, mówię wam.
Kurwa, widzieliście?
Znajdźcie go! Kontakt! Już po nim! Dostał! Ruch na kładce! Widzę jednego między domami! Mówiliśmy go, schował się!
Czysto!
Wszędzie czysto. Przywróćmy zasilanie, zapalmy światła i znajdźmy ten gaz.
Przyjąłem 3-1. Szukam. Tak jest. Szukam skrzynki. Zlokalizujcie bezpieczniki i znajdźcie gaz i drogę.
Włączam prąd.
Wróciło zasilanie. Hej!
Mamy problem. To rosyjscy żołnierze.
To specnaz.
Nie mamy wyboru.
Jak zawsze. 3-1 bez odbioru.
Czekamy na potwierdzenie. Przygotujemy ciężarówki do ewakuacji.
Przyjąłem. Bingo. Potwierdzam obecność gazu.
Zrozumiano 3-1, ładujcie i wracajcie do bazy.
Przyjąłem, zbierajmy się stąd.
Jesteś ze mną, 3-1. Siadaj naprzód.
Do wszystkich zmierzamy do ustalonego punktu. Pilnujcie sektorów.
Dobra robota, Alex. Zbiórka do ewakuacji w ustalonym punkcie.
Zawracać!
Obserwator do 3-1. Alex, słyszysz mnie?
Mam cię 3-1. Mam cię!
Kurwa!
Kto to kurwa jest?
Sidi, Amsara. Melo Rusi. Marines. Amitar. Lazim Mitarak. Faran. Tarakko. Yalla. Yalla, yalla.
Echo do obserwatora.
Alex, co się stało?
Atak terrorystyczny. Mamy zabitych Marines. Ukradli gaz, potrzebujemy ewakuacji.
Zrozumiano. W waszym kierunku zmierza chmara ruskich. Trzymajcie się, Chochoł niedługo was eksfiltruje. Obserwator bez odbioru. Wprowadzamy ograniczenie dostępu do informacji.
Co to do cholery ma znaczyć?
Pan już nie ma tego dostępu, pułkowniku.
To moi Marines. Potrzebujemy sił szybkiego reagowania.
Odradzałabym.
Ale to nie jest pani decyzja.
Pułkowniku, Laswell.
Generale, moi ludzie...
Norris, daj nam chwilę.
Tak jest.
Mamy mały problem. Kreml zerwał wszelkie rozmowy deeskalacyjne. Szósta flota przesuwa się na Morze Czarne, a broń chemiczna jest Bóg wie gdzie. To wszystko jest twoją winą, Laswell. Napraw to.
Generale, wywiad to teraz nasza najlepsza broń.
Już próbowaliśmy tej drogi. Znajdź mi lepszą broń.
John?
Laswell.
Gdzie jesteś?
Jestem zajęty.
Mam problem.
Rosjanie.
Wieści się rozchodzą. Terroryści zdobyli broń chemiczną. Mogą być wszędzie, w Paryżu, Nowym Jorku.
W Londynie.
Masz czas na odprawę?
Właśnie się odbyła.
Sierżancie Garik, odbiór.
Tu Garik.
Mamy krytyczne zagrożenie. Co najmniej jeden napastnik. Może mieć bombę albo coś gorszego.
Mamy snajperów na miejscu?
Nie, sierżancie, nie chcemy wzbudzać paniki.
Terroryści też o tym wiedzą, sir?
Garik, nie zrób z Londynu strefy wojny, jasne?
Jak słońce. Bez odbioru.
Jesteśmy zdani na siebie.
Damy sobie radę.
No to do roboty, ta?
Przyjęto.
Sierżancie? Uwaga! Biały van!
Widzę broń.
To oni. Szabla do kruka, biały van, grupa mężczyzn w wieku poborowym. Są uzbrojeni, ruszamy.
Przyjąłem. Nie interweniujcie, dopóki to nie będzie konieczne.
Biały van! Po lewej!